Nigdy bym nie przypuszczała, że jestem w stanie pracować w IT. Nigdy w życiu. Na początku, jak weszłam do tej branży, to myślę sobie, przecież ci ludzie rozmawiają po chińsku.
Wiktoria Rewucka, czyli niesamowita kobieta, która w wieku 26 lat ma 4 lata doświadczenia w jednym z najbardziej gorących sektorów w IT. Dzisiaj opowie o tym, jak dostać się do branży bez doświadczenia i zarabiać takie kwoty.
Jak się nadarza jakaś okazja, to po prostu chwytam ją i tak się stało wtedy. Studiowałam ówcześnie germanistykę. Mój tata do mnie dzwonił, że on ma kolegę, ten kolega ma siostrę i że ona pracuje w tym SAP-ie i że szukają kogoś z niemieckim. Ja mówię, no dobra, nie wiem, co to jest w ogóle, co to jest ten SAP.
Ile zarabia się w SAP-ie?
Te dniówki są bardzo różne. Jak powiem, że moja dniówka to będzie, nie wiem, 1000 euro, ale słuchaj, kliencie, zaoszczędzisz na tym projekcie w rok, nie wiem, 500 tysięcy, to dlaczego nie? Ale faktycznie no tam jest 20, 30, 40, 50 tysięcy miesięcznie. Uważam, że każdy powinien te książki przeczytać. Uwaga, ta druga książka jest zabroniona czytania w więzieniach w Stanach Zjednoczonych.